Siemanko, siemanko, z tej strony P L R P, ale to jest pierwszy odcinek z Minecraft na modach. W tym odcinku tworzymy nowy świat. Minecraft na modach. O, Minecraft na modach. More World Options. Beautiful. Biomes Optimity. To wszystko jest sweet. No dobra, no, no to gre-, generate new world. Ciekawe, co się nam zregeneruje. Regeneruje się, regeneruje się, regeneruje się, regeneruje się, regeneruje się. Reg-, nie, i nie chce się zregenerować, zregenerować, zregenerować. Wrócę do was, jak, jak się świat zregeneruje. Dobra, świat się zregenerował. Trochę bugi są. Trzeba trochę oczyścić. Czyści się, czyści, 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 czyści. Materiał. Co to jest? Jakaś książka? Aha, dobra, to sobie zostawię, bo to będzie potrzebne. Chwilka. Dobra, jestem znowu, miałem problemy techniczne. I tutaj mamy takie coś, takie coś. O, co to jest? Fajne jakieś. Tu płot... Co? Płotki? Wytyfy. Mm, lol. Taki fajny żwir. Dobra, to se zobaczymy, kiedy drugi albak. W drugim odcinku. Czy w następnym. Bugi, bo się regeneruje świat. Chwila. Wrócę do was, jak się zregeneruje cały świat. No to jestem z powrotem. Ale bug był. Kurde, dlaczego takie bugi? Mam za wolnego kompa. Oczywiście zapomniałem, że mam shaderki. Oczywiście muszę zapomnieć. No i normal. Tak ma być. Tu ma być max F P S. Auto nie. Dobra. Wszystko jest git już. Mm, dobra. Jakie lagi?
Nie mam skina, bo nie mam premki. LOL. Dobra, z Minecrafta. Yy, zrobimy początkowe coś, czyli crafting table. Inaczej zwany crafting table. Crafting, crafting zrobimy. Muszę się przyzwyczaić do bugów. Oczywiście. Co? Gdzie teksturka? Drewno położyłem? To crafting. Um, stick. Zrobimy siekierkę. O, i git malina. Zbierzemy crafting. Crafting table. Zetnijmy parę drzewek, bo mam. Bij się, bij się, bij się, bij się. O nie. Tu trzeba parę drzewek ściąć. Dum, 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 dum. Typ, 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 typ. Poczekajcie. Co ja mam? Zrobię, zobaczę. Options, inventory. Reki, re, rekitable.
Jak zrobić takie? Aha, czyli tutaj dookoła ten. A tutaj Light Blue Day. Kurde, jak tutaj poprawić takie bugi? Piszcie w komentarzach. Fast, looks, animations, done. Kurde, wezmę sobie na far. Gdzie jest far? O, far. Teraz powinno być lepiej. Fancy, fast. Fancy ma być. Kurde. Muszę się przyzwyczaić do bugów. Bo te bugi mi nie dadzą spokoju. Jak widać, same bugi. Też lubię ścinać drewno, bo ja nie. Ja bym już to kurde szybciej ręką ściął. Ja bym już to kurde szybciej ręką ściął. Byłem na shifcie. A jak jesteście na shifcie, to nic nie kopiecie, patrzcie. Jak będziecie cały czas na shifcie, to zaraz. Patrzcie. Widzicie, cały czas będzie tak, jak było. A jak tak, to będziecie kopać. O tak, ale równo. Trzeba zrobić kilof. I dwa miecze. Nie, dwa miecze najpierw zrobimy. Mm, gdzie to się brało? Aha, E. Inwentory. Włożymy to tutaj, to tutaj. O, proszę.
O lol. Tego nie ma. Lol. Mam bloka podwójnego. Kurde, jakie lagi! Options. Mam na far maksimum. Teraz będziemy, kurde, bawić się w ten. Jak tu zmniejszyć lagi, nie? Detal. Detale. Albo chyba będziemy grać, yy, grać bez shaderów. Shaderku. Shaderki! Shaderki! Shaderki wszystkie, wszystko psują. Kurde! Don!